Hej, hej, hej! Cześć, tu Natalia. <laughs> Witajcie na kolejnym teście, odcinku teście zdrapek. Tym razem mam zdrapeczki, trzy zdrapeczki o łącznej wartości 40 zł z numerem 11, a o 11 napisały trzy cudowne kobietki, którym dedykuję ten draping i cieplutko, cieplutko pozdrawiam. I są to takie babeczki. <laughs> Danuśka 123, Wandzia Kozakiewicz i Jola K. Tutaj zarówno dla Danusi miałam, no znaczy miałam, chciałam mieć tą krzyżówkę XXL. Jola też prosiła o krzyżówkę. Bardzo mi przykro, nie dostałam krzyżówki ani za 3 zł, ani za 5, ani za 10 z numerem 11. Także wzięłam ekstra linię na dobry rok i mój pierwszy milion. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, zdrapię sobie na początek na dobry rok, a później będziemy drapać resztę. Troszeczkę przybliżę, co byście lepiej widzieli. Drapak od make-upa. Może zadziała cuda nam tutaj dzisiaj, zobaczymy. <laughs> No i co, szukamy tutaj dwóch takich samych kwot. I mamy tak, 10 tysięcy i 500 tysięcy. Tutaj jest 10 i 1000, 200 i 100, 20 i 100, 500 i 500 tysięcy. W czerwcu jeszcze nigdy nic nie wygrałam. O, było blisko. <laughs> 200 i 20. W lipcu jest 200 i 50 tysięcy. W sierpniu mamy 10 tysięcy i 10 złotych. We wrześniu 50 i 1000. W październiku jest 20 i 500. W listopadzie mamy 50 i 500. W grudniu mamy 50 i 100. Tutaj w bonusie szukamy choineczki, no ale mamy figurki. No i w premii dzwoneczek, a mamy kokardeczkę. Czyli pierwsza zdrapa jest pusta. Zostały jeszcze dwie. Trzymajcie mocno kciuki. Teraz podrapiemy linię. Je się szybko drapie, więc może nie będę przewijała. I szukamy leżak.
Słuchajcie, powiedzcie, jak na razie podoba Wam się test tych zdrapeczek. Jestem ciekawa Waszej opinii. Powiem Wam, że no nie spodziewałam się, że będzie tak ciężko znaleźć zdrapki z określonymi numerkami. Oj, zobaczcie, widzicie? Nie widzieliście, sorki. No, ale się staram. Na szczęście mam ekstra linię, bo ścignęłam ostatnio, jakiś czas temu właśnie pana z kolektury, który nas odwiedzał mnie w pracy. Teraz będzie mnie unikał przez pewnie dobre pół roku. <laughs> Ale tych trochę zdrapek właśnie udało mi się. Ekstra linię dał, a krzyżówek powiedział, że nie miał. Więc mu powiedziałam, że następnym razem jak do nas przyjedzie, to ma mi przywieźć całą paczkę. A jak przyjedzie bez tej paczki, to go nie wypuszczę. Śmiał się. No i ciekawa jestem, czy teraz nie będzie mnie unikał. <laughs> Dobra, piłka. Chyba wsio. Dobra. Kolejny to mamy monetę. Moneta jest tu, tu. Tu mamy dwie. Tu mam jedno. Dobra. Teraz są kości. Mam tu kości tu. Tutaj. I tutaj. Dobra. Ja to przyspieszę. No i zostawiłam trzy ostatnie. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. A mam rolki. Rolki są tu, ale nic mi to nie dało. Chyba to wszystko. Ostatnie dwa. Jest ptak. Nie wiem, czego widziałam. No nie. I ostatnia szansa to jest łódź. Łódź mamy tu.
No i tu. Czyli ta też jest, słuchajcie, pusta. WB, WBJ. Także tak. Nie ma co tu dalej sprawdzać. Została ostatnia. Mój pierwszy milion. Oczywiście z numerem 11. Drapiemy bonus. <laughs> A w bonusie podłożyli nam świnię. Także no, zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Szukamy takich cyfr jak 16, 12, 11, 10 i 7. Strasznie niskie. Zdrapka z numerem 11 i szukamy jedenastki. No, zobaczymy. Jest 39. A tu możemy jeszcze znaleźć portfel i wygrać stówkę. No, na to nie liczę. Więc tak, 39 za wysoko. 19 też. Tutaj 30, tutaj też. 2 za wysoko. 33 za wysoko. 0,1. No nie mamy. 45 za wysoko. 31 za wysoko. Tu jest to samo i tu to samo. Teraz mamy piąteczkę. No niestety nie ma. Dziewiątkę też nie. Osiemnastkę też nie, za wysoko. Teraz 22, 27. Zobaczcie. <laughs> Zdrapka z numerem 11, wygrywająca liczba 11 i liczba, która nam się trafiła, 11. Ale fajnie. <laughs> Już wiem, że nie będę z niczym. Mega bardzo się cieszę, bo powiem Wam, że się obawiałam właśnie tego najgorszego, że zostanę z niczym. A tutaj zobaczcie, jak fajnie, no. Ale jestem szczęśliwa już. Na plus nie wyjdę, ale też nie jestem z niczym. I tutaj mamy dwie dyszki, 20 zł, ale się naprawdę fajnie, fajnie się złożyło. Trzy jedenastki w jednej zdrapce, słuchajcie. Kontrolne SS. Także podsumowując, Dzisiejszy test był za kwotę 40 zł. Na dobry rok przegrało, Ekstralinię również, a mój pierwszy milion, zdrapka, w której wygrałam najwięcej, bo dosyć nawet niedawno wygrałam 400 zł w tej zdrapce, dlatego troszeczkę bardzo ją lubię. <laughs> Dała mi zwrocik, czyli jestem tylko dwie dyszki na minusie. No to uważam test, słuchajcie, za zaliczony. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z kolejnym testem. Nie powiem Wam, co będziemy testować, <laughs> bo ja tak, słuchajcie, zbieram zdrapki z tymi konkretnymi numerami, ale no troszeczkę słabo mi wychodzi. Poluję na te krzyżówki, może w końcu mi się uda, słuchajcie. Także no co, kończę. Dziękuję Wam bardzo za obecność. Buziaczki przesyłam. I do zobaczenia już wkrótce. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę i komentarzy. Będzie mi bardzo miło. Także co? Kończę, uciekam, już Wam nie zawracam gitary. <laughs> Pa, pa, kochani!